Ciąża tydzień po tygodniu, 20 tydzień. Skurcze już teraz, po 20 tygodniu ciąży macica zaczyna przygotowywać się do porodu, kurcząc się i napinając. Są tak zwane skurcze Braxtona Hicksa. Taki skurcz trwa około 30 sekund. Nie jest bolesny, ale może być trochę nieprzyjemny. Zmiana pozycji lub ćwiczenia oddechowe zmniejszają uczucia dyskomfortu. Kobiety, które dużo pracują i są zmęczone, często odczuwają bolesne skurcze macicy, ustępujące po odpoczynku. Z miesiąca na miesiąc skurcze stają się coraz silniejsze i stopniowo mogą skracać szyjkę macicy. Kiedy twardnienie brzucha jest sygnałem porodu przedwczesnego. Skurcze wydłużają się, a coraz silniejsze, często bolesne, a odstępy między nimi coraz krótsze. Może to prowadzić do skracania się i rozwierania szyjki macicy. Jeśli kobieta odczuwa tego rodzaju skurcze, powinna natychmiast skontaktować się z lekarzem, który oceni powagę sytuacji i zdecyduje o dalszym postępowaniu. Nowy pępek. W 20 i 21 tygodniu ciąży dno powiększającej się macicy sięga wysokości pępka. W jamie brzusznej robi się ciasno. Pępek staje się mniej wklęsły, a z czasem zrobi się całkiem wypukły. To normalne, po ciąży wszystko wróci do poprzedniego stanu. Martwisz się, czy będziesz dobrą mamą? Wiele kobiet miewa takie wątpliwości. Rola matki jest przecież dość obciążająca. Jednak natura wspomaga kobietę w podjęciu nowych obowiązków. Po porodzie zarówno w organizmie matki, jak i dziecka wydzielają się hormony ułatwiające nawiązanie wzajemnej więzi. Oczywiście każdy przeżywa pojawienie się swojego dziecka na świecie inaczej. Jedni zakochują się od pierwszego wejrzenia, innym potrzeba trochę czasu, by uczucie się rozwinęło. Jednak jeśli zaufasz własnej intuicji, a przede wszystkim dasz sobie czas, by dziecko poznać, nauczysz się go, wszystko powinno rozwinąć się w sposób harmonijny. Warto znaleźć w swoim otoczeniu koleżankę lub kuzynkę, którą jest mamą małego dziecka i przeciera szlak na drodze do budowania swojej pewności siebie i spędzić z nią trochę czasu. Przebarwienia. Mniej więcej w połowie ciąży dochodzi do przebarwień w różnych miejscach. Ciemnieją też znamiona, brodawki sutkowe, a także linia pośrodku skóry brzucha. To dlatego, że zwiększa się produkcja barwnika melaniny. Warto wychodząc na słońce używać kremów ochronnych z filtrami przeciwsłonecznymi. Przebarwienia ustąpią wkrótce po porodzie. Ciążowa burza hormonalna bardzo wpływa na psychikę. Na zły nastrój pomaga sprawianie sobie drobnych przyjemności, kontakt z kobietami, które poród mają już za sobą i dobrze go wspominają. Można to też przyjmować dziurawiec. Nic nie pomaga, warto skorzystać z pomocy psychologa lub psychiatry.
Tydzień 21. Ćwicz w wodzie to jedna z najbezpieczniejszych i najzdrowszych form ruchu. Taki trening nie obciąża stawów, rąk ani nóg oraz kręgosłupa. Zanurzenie w wodzie daje też poczucie intymności, mimo że ćwiczenia odbywają się w grupie. Ćwiczenia w wodzie to doskonała zabawa, a przy okazji dobry sposób na usprawnianie ciała. Zajęcia odbywają się na pływalni pod okiem instruktora, który stojąc na brzegu lub w wodzie pokazuje kolejne sekwencje ruchów. Ćwiczenia wykonuje się w rytm muzyki. Zajęcia mogą odbywać się w płytkiej wodzie do pasa, w wodzie o średniej głębokości do klatki piersiowej, głębokiej. Stopy nie dotykają dna basenu. Wtedy korzysta się ze specjalnych pasów zwiększających wyporność. Do większości ćwiczeń używa się akcesoriów: rurek piankowych, pasów, rękawic, desek do nauki pływania. Dzięki tym przyborom mięśnie pracują efektywniej. Trening w wodzie trwa około 30 minut. Odciąża stawy i kręgosłup, wzmacnia mięśnie całego ciała, zwiększa ich elastyczność. Podobnie dzieje się ze ścięgnami i więzadłami. Ćwiczenia w wodzie poprawiają ogólną kondycję i równowagę, uspokajają. Jak rozwija się dziecko? Dziecko ma 18 cm długości i waży około 350 gram. Zaczęło już regulować sobie rytm dnia, ma stale pory snu i czuwania, a także kopania, przypadającą najczęściej niestety na twoją porę snu. Tańczy w worku owodniowym, podskakuje, obraca się wokół własnej osi, kołysze biodrami, zgina nogi i ręce, porusza palcami, gładzi się po buzi. W ten sposób nie tylko ćwiczy mięśnie, ale i usprawnia zmysł równowagi. Pod koniec 21 tygodnia jelita są na tyle rozwinięte, że dziecko może przetwarzać połykany płyn owodniowy. Bogiem.